Dzisiaj chcę opowiedzieć o dzikiej róży. Róża poprawia nam humor. Jej zapach, jej olejki otwierają nam serce i leczą duszę. To są owoce dzikiej róży. Dziewczyny na jesieni robiły sobie korale z tych owoców i te korale były dla nich amuletem. Amuletem, który miał dawać im urodę i piękno, dawać błysk wokół. Róża, jej owoc to cała apteka. Jest to lek na gorączkę. Jest to lek na ból brzucha. Jest to lek na ból kości. Ogólnie poprawia urodę. Dzika róża zawiera trzydzieści razy więcej witaminy C niż cytryna. A co za tym idzie? Zwiększa <clears throat> odporność. Witamina C powoduje też to, że wolniej się starzejemy. Lepiej bronimy się przed nowotworami. Ja mam tutaj y, owoce róży zebrane. Muszę je teraz przesortować, bo widzicie, niektóre są już dosyć brzydkie. Trzeba tu wszystko zrobić porządek. Y, co jeszcze poza tym daje nam ta róża? Y, możemy mieć olejek różany, ale polecałabym raczej kupić ten olejek w dobrym, sprawdzonym, ekologicznym miejscu. Olejek będzie koił Wam nerwy, olejek będzie dawał Wam spokojny sen, olejek będzie również dezynfekował, obkurczał rozszerzone naczynka krwionośne i zmniejszał zmarszczki. Czyli no olejku nie zrobimy sami, no bo to już jest wyższa, że tak powiem, technologia. Jak ktoś ma takie ambicje, to proszę bardzo. Ale można właśnie sobie kupić ten olejek i korzystać. Jednocześnie będziemy pięknie pachnieli. Jednocześnie nasze serce będzie otwarte, nasza dusza będzie się leczyła. Ja będę suszyła te owoce. Jestem zwolenniką herbatki, zwolenniczką herbatki z, z dzikiej róży. Wystrzegam się cukru, bo do soku czy nalewki no musimy dodać cukier, alkohol, a to są wszystko bardzo sprawy kaloryczne. Więc oczyszczę to za chwilę wszystko. Postaram się wyjąć te nasionka, ale w niektórych źródłach mówi się, że można nie wyjmować. To tak różnie. Trzeba tutaj poobcinać te brązowe zgrubienia i wkładamy do piekarnika na trzydzieści pięć czterdzieści stopni. Suszymy do wysuszenia i nie wkładamy od razu do jakiegoś szklanego słoja, bo w dalszym ciągu będzie tam jeszcze odchodziła nam wilgoć. Więc wkładamy do jakiegoś lnianego woreczka, bawełnianego woreczka i odkładamy na trzy cztery tygodnie gdzieś w ciepłe miejsce w pobliżu kaloryfera, żeby to nam wszystko resztę ładnie się dosuszyło. Jak parzymy herbatkę? Bierzemy trochę tego suszu, zalewamy wrzątkiem, parzymy pod przykryciem i po dziesięciu do piętnastu minut, minutach herbata jest gotowa do picia. Yy, można sobie dosłodzić miodem, jeżeli ktoś jest zwolennikiem słodkich napojów. Yy, można zrobić sok, można zrobić nalewkę. Ja dzisiaj polecam herbatę, która będzie zawierała dużo witaminy C, ale nie będzie nas, yy, że tak powiem, kalorycznie jeszcze doładowywała. Witamina C zawarta w tej róży jest dla nas dobrodziejstwem w okresie jesienno-zimowym. Wspierajcie się, bądźcie zdrowi. Do widzenia.